Cześć, witaj na moim kanale. Ja nazywam się Karo Tomaszewska i jestem coachem samorozwoju kobiet. Dzisiaj zapraszam Cię na motywacyjny poniedziałek i mam nadzieję, że w ciągu tej minuty czy dwóch uda mi się sprawić, że poczujesz się bardziej zmotywowana, podniosą się Twoje wibracje i może również nauczysz się tego, jak korzystać z prawa przyciągania. Wszyscy, albo większość z Was na pewno słyszały już od razu już o prawie przyciągania. Ja chcę powiedzieć o jednym sekrecie, który jest tak naprawdę podstawą prawa przyciągania, ale jest taką podstawą dla każdego, dla wszystkich, czyli również dla osób, które nie wierzą w prawo przyciągania, które nie wierzą w tą magię osiągania tego, co sobie wymarzymy. Sprawa jest bardzo prosta, a mianowicie główną rzeczą, którą trzeba spełnić, głównym warunkiem, który trzeba spełnić, żeby przyciągać to, czego pragniemy, to jest tak naprawdę określenie tych rzeczy, które chcemy w życiu osiągnąć. Określenie swoich celów, określenie swoich marzeń, określenie swoich pragnień. I to jest wszystko. To jest jeden najważniejszy sekret. Nie musicie kupować książek, nie musicie oglądać filmów, żeby dowiedzieć się najważniejszej rzeczy. Ja muszę wiedzieć, ja muszę być świadoma, czego chcę. Tak? Jeżeli na przykład chcę pewnego dnia kupić piękny dom, ja muszę wiedzieć, gdzie ja chcę kupić ten dom. W Polsce, w Hiszpanii, w Nowym Jorku. Ja muszę wiedzieć, jak duży ten dom będzie. Czy to będzie tylko dla mnie, czy dla mojej rodziny, którą już mam albo którą dopiero planuję mieć. Czy to będą 2 pokoje, 3, 5 czy pałac. Ja muszę wiedzieć. Tak więc najważniejsze jest to, żeby określić swoje potrzeby, określić swoje pragnienia. To jest największy, najważniejszy sekret i nawet jeżeli nie wierzysz w przyciąganie, w działanie energii, we wszechświat zsyłający nam to, czego potrzebujemy, to skorzystaj z tego, co teraz Ci proponuję. Po prostu określ swoje potrzeby. Nie wiem, czy widzicie, tam z tyłu jest moja mapa marzeń, którą czasami aktualizuję, a czasami po prostu robię od nowa, bo już się zdeaktualizowała, czyli już wszystkie marzenia moje z tej mapy się spełniły. Ale jest to kolejny sposób na to właśnie, żeby uświadomić sobie, czego ja pragnę i czego potrzebuję. I abstrahując raz jeszcze od Tej magii, która czasem się dzieje wokół tego, która zsyła nam pewne rzeczy same z siebie, tylko dlatego, że wypuściłyśmy jakąś intencję, to <laughs> dzięki takiej mapie ja wiem dokładnie, jakie są moje cele, ja wiem, czego ja chcę i tam nie ma tylko materialnych rzeczy, ale tam również jest to, na przykład, jak ja chcę się czuć, tak? Że chcę być na przykład zbalansowana, że chcę być szczęśliwa, że chcę być spokojna. Tak więc na takiej mapie marzeń możecie zawrzeć sobie wszystko. Natomiast dzisiejszym głównym przesłaniem, które chcę Ci przekazać i główną rzeczą, którą proponuję na ten poniedziałek, na cały tydzień, to krótkie ćwiczenie, które pomoże Ci podnieść Twoje wibracje, które, mam nadzieję, bardziej pozytywnie nastawi Cię do tego tygodnia, ale także ogólnie do osiągania swoich celów. A mianowicie takie ćwiczenie polegające na tym, że wyobraź sobie, że budzisz się rano i wszystkie Twoje marzenia się spełniły. Wszystkie Twoje potrzeby są zaspokojone, wszystkie Twoje plany zrealizowane, wszystko, czego pragniesz tu i teraz, ziściło się, stało się. Weź kartkę i długopis i opisz. Niech to będzie 5 zdań, jeżeli nie masz na to czasu. 5 zdań. Ale napisz ze szczegółami. Jak się czujesz? Jakie czujesz zapachy wokół siebie? Jakie czujesz, słyszysz dźwięki? Jaka jest pogoda za oknem? Czy jesteś w swoim domu? Czy jesteś na plaży? Czy właśnie pracujesz? Czy odpoczywasz? Co zjadłaś na śniadanie? Jak to smakowało? Co właśnie pijesz? Kto jest wokół ciebie? Jacy ludzie? Czy jesteś otoczona przyjaciółmi, rodziną, a może innymi osobami? Czy jesteś w swoim mieście, czy może podróżujesz, może jesteś w innym kraju? Napisz dokładnie, opisując ze wszystkimi zmysłami ten idealny dzień, idealny poranek. Budzisz się i wszystko jest perfekt. Mam nadzieję, że pomoże Ci to podnieść wibrację i pomoże Ci to również określić, czego pragniesz, jakie masz marzenia, jakie masz cele i do jakiego ideału chciałabyś dążyć. Nie przedstawiłam mojego malucha, który śpi. Stwierdziłam, że większe szanse na jego nieobudzenie się będzie, jeżeli go po prostu zostawię tak, jak jest, niż jeżeli odłożę go do łóżeczka, w którym na pewno zaraz by się obudził. <laughs> Tak więc pięknie przespał nasze wideo. Słuchaj, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, do polubienia tego filmiku i napisz mi w komentarzu, o czym jeszcze chciałabyś usłyszeć. A póki co życzę Ci super poniedziałku, super tygodnia i fajnego planowania i osiągania swoich celów. Cześć!